Jutro my idziemy na mecz. Dzisiaj do zoo.
Witajcie na kolejnym wyjeździe. Zapowiada się piękna, choć troszkę mroźna sobota. Poubierani wybieramy się jutro na 12. kolejkę pierwszej ligi, mecz Odra Opole kontra Wieczysta Kraków. Zanim pójdziemy na mecz, dzisiaj w tą sobotę pozwiedzamy trochę Opole i odwiedzimy lokalne zoo.
Już!
O!
Na północ. 3, 4,
Chodź, kapitanie. Zaglądnij tu.
Tu jeszcze jest.
<laughs>
Au, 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 au. Masz szybko.
Teńko.
Prawda? Kaczku. Tu jest dla rowerzystów, a tu jest dla ludzi.
Tak jest.
Zobacz, przyszła Amelia, zobacz. Kochany goryl.
Wow.
Tu przenoszą, tu przenoszą, tu przenoszą, tu przenoszą, tu, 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 tu.
Mhm.
Flamingi. Najlepsze. Najlepsze są flamingi.
Łosoś królewski, Ania jest.
Chodź zobaczyć coś ciekawego. Ania, co jest najlepsze?
Tygrys nie.
A co?
Hipcio i żyrafy.
A foczki?
I zebry. I kotki.
Gdzie teraz idziemy? Mów mi szybko.
Do Hipcia!
Patrzcie na
Telefony.
No ale z Opola.
Nie.
Takie wysokie.
Jestem w kawiarni.
Gdzie idziemy teraz, Aniu?
Na mecz.
Gdzie?
To tam.
Dzień dobry, dzień dobry. Godzina 10, 2 godziny do rozpoczęcia meczu, a my klasycznie przed meczem idziemy odwiedzić lokalny sklepik. Sklepik jest właśnie zlokalizowany tutaj przy wejściu do stadionu, także nie było problemu z jego znalezieniem. I idziemy kupić szalik, tak jak zawsze, klasycznie przy takim naszym wyjeździe. Ania już gotowa wybrać jakiś komplet dla siebie. No i co? Wchodzimy i coś wybierzemy. Otwieramy? Wchodzimy, chodźcie za mną. Chyba już jest wybrany. Będziesz go miała na meczu? To, co chcemy, już mamy na meczyk. Ania będzie kibicować, ale dzisiaj jest taka sytuacja, że Ania wchodzi tylko z mamą na sektor, a ja chyba pojadę do domu. Nie no, żartujemy. Nasze wstępne założenie było takie, że co raz w miesiącu jedziemy na meczyk, ale że niedługo są moje urodziny. Żonka się spytała, co chce na urodziny. Szybka była odpowiedź, że jedziemy na mecz. Padło na Opole oraz spróbowaliśmy się dostać na ciekawą strefę, jaką jest strefa media. Mamy nadzieję, że uda nam się tutaj dzisiaj wejść. Co my mamy? Dzisiaj wchodzimy na strefę media. Pokażę wam z innego ujęcia, jak może wyglądać meczyk. Spełniamy swoje marzenia razem z Anią.
Ania będzie dopikować mecz z jednego miejsca, a ja pokażę wam, jak to wygląda z drugiej strony. Impreza już się tworzy. O! Tak, tam na samym końcu. Wypatruj się mnie, bo ja ciebie znajdę. Dawaj na nóżki. Tu się rozdzielamy. Dużo biletów sprzedanych, ale kolejeczka jeszcze jest. Czy będzie dzisiaj pełny stadion? No nie wiem. Nie spodziewam się, ale ostatnio na meczu Śląska był pełny stadion. Ogólnie na te mecze Odry przychodzi tutaj gdzieś około 4-5 tysięcy widzów, ale mecz z Wieczystą przyciągnął spore tłumy. Dodatkowy fakt, że jest niedziela, godzina 12, także wyjście z dzieciaczkami rodzinnie. Fajne spędzenie niedzieli tutaj się zapowiada. Gdzie my, kurwa? Gdzie my jedziemy? Zapraszamy. Dzisiaj wyjątkowo z tej perspektywy nagrywamy dla Was meczyk. Ja ogólnie mam pełną podjarkę. Super możliwość jest w ogóle bycia w tej strefie taka, że ja mogę stąd wchodzić i wychodzić w trakcie meczu cały czas. Przede wszystkim mamy dzisiaj tutaj nadzieję na solidną frekwencję ze strony Opola i Krakowa. Na przykład jak miało to miejsce ostatniego meczu Wieczystej z Wisłą, gdzie było ponad 30 tysięcy kibiców, pełny stadion przy ulicy Reymonta. Oraz że ich wejście będzie bezproblemowe, a nie tak jak miało to miejsce przy naszym ostatnim wyjeździe do Rzeszowa, gdzie kibice Mielca weszli dopiero po 20 minutach na trybuny.
Z numerem 13 Adrian. Z numerem 8 Lukas. Z numerem 33 nasz młodzieżowiec Filip.
Itaka Arena to nowoczesny stadion piłkarski wybudowany w 2025 roku, zlokalizowany przy ulicy Olejnika 1. To tutaj swoje mecze domowe rozgrywa Odra Opole. Obiekt świeżutki, więc to dopiero zdobywa swoją historię kibicowską i piłkarską.
Zapraszamy Was na pierwszą połowę! Szybkie typowania bukmacherów. Tutaj Wieczysta jest ewidentnym faworytem tego spotkania. 7,80, 1,80 kurs na zwycięstwo przy 4-0 aż na Odrę. No ale zobaczymy, gospodarze tutaj na pewno nie oddadzą krwi na tym polu walki. Widać tutaj kibice z Opola, a po drugiej stronie Wieczysta. 3-4 osoby. No jedynie oni jeżdżą chyba na swoje mecze, bo na wyjazdowych frekwencja z ich strony nie dopisuje. Szkoda, szkoda, bo mogło to wyglądać dużo lepiej. W kotle Odry jest około 100 osób, może ciut więcej, ale jeżeli chodzi o poziom kibicowania, oni na pewno nie poprzestaną do końca meczu. Mamy pierwszą żółtą kartkę, ale co to była za ciekawa akcja Odry, blisko strzelenia bramki, żeby się to za chwilę nie zemściło dla gospodarzy. Kulisy naszego wejścia były takie, że bilety na mecz już mieliśmy zakupione, czyli po 35 zł na głowę i mała wchodziła za darmo. Natomiast złożenie akredytacji spowodowało to, że znajduje się tutaj. Zdobycie jej nie było jakieś, może można powiedzieć, trudne, ale Opole, Odra Opole, dziękujemy.
Kibice Odry, kibice Wieczystej. Sektor rodzinny. Tam widać Ania siedzi i dopinguje. Gniazdo komentatorów. Tutaj mamy kamery. Na oto taki widok. 13 minuta, oni się nie zatrzymują. Tak będzie do końca pierwszej połowy na pewno. Dwie drużyny były blisko zdobycia bramki. Raz Odra, raz Wieczysta. Także 1-1 w 100% sytuacjach, ale czekamy teraz na bramki. W barwach Odry grał Józef Klose, ojciec legendarnego Mirosława, który jest honorowym obywatelem Opola. Mirosław to postać wyjątkowa, 16 goli na mundialu, a do tego aż 71 bramek w reprezentacji Niemiec. Często się mówiło o tym, że mógł grać dla reprezentacji Polski, ale jakie były tego kulisy, to tak naprawdę nikt tego nie wie. Skład Odry to w głównej mierze Polacy, ale znajdą się też takie nazwiska jak Ramos czy Casio, Brazylijczycy. Po drugiej stronie Wieczysta to już zupełnie inna historia. Zawodnicy, niektórzy z ekstraklasy, niektórzy z karierą reprezentacyjną. Gajos, Dankowski, Pazdan, Góralski. Także spore wzmocnienia z Wieczystej od kilku lat, ale duża kasa równa się duże wzmocnienia. No tu byliśmy już naprawdę blisko zobaczenia bramki. Rożny jeszcze dla Odry. Kibice tu czekają na bramkę już 35 minut. Dlaczego to nie wpadło?
Podsumujmy tą pierwszą połowę. Wieczysta nie wygląda jak drużyna, która ma zrobić tutaj awans do Ekstraklasy. Ze strefy media znajdujemy się teraz na strefie kibica. Drugą połowę zaczniemy tutaj oglądać. Też jest super widok. Głośno o klubie z Wieczystej zrobiło się w 2020 roku, gdzie biznesmen Wojciech Kwiecień sporo zainwestował w ten klub. Bardzo, ale to bardzo dużo medialnie zrobił też Sławomir Peszko, były zawodnik również tego klubu. Od tego czasu szybkie awanse na coraz to wyższe poziomy i aktualnie znajdują się w pierwszej lidze, ale patrząc po tabeli na pewno mają chrapkę zrobić awans do ekstraklasy. W końcu się udało!
Tomasz! Tomasz! Tomasz Przykryl i wynik.
Zmienna pogoda w Opolu. Najpierw mieliśmy dość mocne wiatry, później piękne słońce, a teraz deszcz i zapiekana.
I bajki.
Gdzie tatko idzie? Na górę? <laughs> Dobra, dobra, już. Dawaj. I noski, dobra, leć. Opuszczamy stadion, żeby iść z powrotem na media. No?
Ale już nie wejdziesz.
Wiem, mam inne wejście, dzięki. Ja biegnę, żeby tam zdążyć. To pan mnie już zna.
Tak.
Dzięki Odra Opole za wejście.
Piętro drugie. Second floor.
A my znowu tutaj.
Komunikat dotyczący frekwencji. Liczba widzów obecnych dzisiaj na Itaka Arenie to 5241 osób.
Czyli frekwencja dzisiaj taka jak przez pierwsze pół sezonu tutaj na Odrze. Około 4-5 tysiąca tutaj przychodzi właśnie kibiców. Jedynie mecz ze Śląskiem Wrocław przyciągnął tutaj kosmiczną frekwencję, pełny prawie stadion. Wieczysta to Beniaminek pierwszej ligi. No i dzisiaj wyglądają trochę jak Beniaminek. Nie gra kilku kluczowych zawodników i to widać na boisku. Jeżeli chcecie znaleźć wcześniejsze mecze Odry kontra Wieczysta, to nie szukajcie ich na próżno, bo nigdy takiego spotkania nie było. To jest pierwsze oficjalne spotkanie tych drużyn.
Żółtą kartką ukarany jest zawodnik gości, grający z numerem 11, Daniel Sandoval. Jest to jego drugi żółty kartonik w dzisiejszym spotkaniu.
No i mamy to 10 przeciwko 11. W tym momencie czerwona kartka dla Wieczystej. Odra tutaj nadal robi ciekawe akcje, więc tylko cud pomoże Wieczystej zdobyć 3 punkty. Patrząc na tabelę przed spotkaniem, to Wieczysta Kraków, Beniaminek, wicelider. Chrapka na awans cały czas jest. Odra Opole w środku stawki, 11 miejsce przed tutaj spotkaniem, ale możliwe 3 punkty zdobyte dzisiaj dadzą im kilka pozycji wyżej.
Szymon! Szymon!
Doliczony czas spotkania, my robimy szybkie podsumowanie na gorąco. 2-0 raczej skończy się wynikiem to spotkanie. Punkty zostają na miejscu. Mimo że nie było tutaj pełnej frekwencji na trybunach, 5,5 tysiąca niecałe kibiców, to i tak sektor zagorzałych fanów był tutaj mocno dopingujący i słychać ich całe praktycznie spotkanie. Wieczysta, która ma chrapkę i bardzo by chciała zrobić szybki awans do Ekstraklasy, dostała pstryczka w nosa.
Jesteśmy po meczu, 2-0 kończy się spotkanie takim wynikiem. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Dzięki Odra Opole za możliwość wejścia w takie sektory, gdzie nie każdy ma możliwość. A wy jak chcecie zobaczyć takie spotkanie z takiego miejsca jak ja,
Zachęcam, żeby pozostać jeszcze na trybunach. Kibice z przyjemnością przejdą dookoła i przybiją piątkę każdemu chętnemu,
bawcie się, twórzcie. Marzenia są na wyciągnięcie ręki. Dzięki, hej!
Cały stadion dookoła i każdemu przybiją piątkę.
No i co? I słoneczko się zrobiło tu w Opolu. Dzięki, że dzisiaj byliście z nami na tym meczu. A ja mam dla was jeszcze na zakończenie bonusik. Zapraszam.
Jeszcze troszeczkę czasu przed nami, wygrany mecz, także na pewno. Co do samego meczu, myślę, że rozegraliśmy go tak, jak chcieliśmy, tak jak go zaplanowaliśmy. Zawsze patrzymy też przez pryzmat wyniku. Dzisiaj ten wynik się ułożył rzeczywiście te 2-0. Były sytuacje, z których mogła wpaść jeszcze kolejna bramka. I tak w końcowym rozrachunku liczą się punkty, bo one decydują o tym, czy zostajesz w lidze, czy walczysz o awans, czy masz spokojną szóstkę.
Spotkanie, bo to jest mecz, który powinniśmy wygrać. Mieliśmy dużą przewagę w polu, mieliśmy dużo możliwości. To wygrywaliśmy środek pola i ja nie rozumiem, jak można z 12 metra, z 10, z 16 nie oddawać strzałów. No to ja tego nie zrozumiem, że jeszcze na 10 metrze się próbuje rozegrać. Chcemy wygrać czy nie chcemy? Chcemy bramkę strzelić. Także co to jest za odpowiedzialność? Ja to nie miał odpowiedzialności, po prostu miał uderzyć.